Uwaga, uwaga, tu stacja Białogard, tu stacja Białogard. Pociąg osobowo-towarowy z Białogardu do Kudowy. Odjedzie z toru bocznego. Nie śpij, kolego, wsiadaj do niego. A każdy wagon niespodzianki skrywa. A z przodu ciągnie go lokomotywa.
Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa. Tłusta oliwa.
Fortepian to jest instrument strunowy, system klawiszy ma dwurzędowy. Panowie i panie, panowie i panie, ja zagram na fortepianie. Razem! Panowie i panie, panowie i panie, ja zagram na fortepianie. Dim, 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 dim.
Najnowszy spektakl Teatru Lalek Marko pod tytułem Lokomotywa oparty jest na wierszu Juliana Tuwima o tym samym tytule. Na pewno nie jest to żadna ironia, jeśli chodzi o PKP.
Ależ nie, oczywiście, PKP jest najlepsze.
Czy ten spektakl rzeczywiście jest nowy, bo krążą słuchy, że niekoniecznie?
Nie, to nie jest tajemnica, to wznowienie sprzed 7 lat, ale już nowa generacja dzieci dojrzała do tego, żeby obejrzeć to, co robiliśmy na początku działalności.
O ja cię kręcę! Toż i moja torba została na peronie.
To rusz się pan szybko i przynieś pan moją i swoją.
W porządku, złociutka, robi się.
No, teraz sobie odpocznę.
Zaraz, zaraz, a pani gdzie się wepchała? Widzisz pan, jak to jest?
Panie, nie gorączkuj się pan. Kobiecie ustąpić trzeba. Trochę mądrości ludowej. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta.
Od tamtej pory zmiany w składzie nastąpiły?
No przede wszystkim zmiany w składzie ekipy lalkarskiej, tak? Poszerzyliśmy nieco skład, niektóre osoby już odeszły, ale na przykład kilka osób zostało, tak? Tak jak Bartek Naumczyk, ale niespodzianką jest nowy zawiadowca stacji, pan Ryszard Nitosławski, który dzielnie się spisuje właśnie tutaj w roli zawiadowcy i narratora. Bardzo piękna rola.
Jak gorąco! Już ledwo sapie, już ledwo zipie, a jeszcze palacz węgiel w nią sypie.
To jest druga rola, bo pierwszą grałem właśnie z Krzysztofem. Grałem profesora Kleofasa, a on grał Dydaka. A to jest moja druga. I bardzo się cieszę, że pan Marek mnie angażuje, że ja jeszcze mogę dać uśmiech tym dzieciom, które tam nas oglądają. Ja się nie czuję wcale odstawionym na boczny tor. Bardzo mnie ta praca z tą młodzieżą, która tutaj jest, nawet można powiedzieć z dziećmi, bardzo się dobrze czuję i bardzo to szybko wszystko sobie przyswajam.
I gnają, i pchają, i pociąg się toczy, i koła turkocą, i puka, i stuka. Tak to to, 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 tak to to.
Przez 3 lata piję mleko mojej supermamy, wtedy rosnę wszerz i wzdłuż. A rodzina jej pomaga, ciocia, wujek, dziadek, a jak biegną, widać kurz. Słonie, słonie, na balkonie. Słonie, słonie, na balkonie. Słonie, słonie, na balkonie. Wiedziałem, że tak będzie. Balkon się zawalił.
Obok głównego zawiadowcy siedzi kto?
Krzysztof Jankowski, który gra megafon, operuje lalkami właśnie zapowiadając przyjazd pociągu.
Krzysiu, jak słyszeliśmy, to nie jest twoja pierwsza rola. Jak ty to traktujesz?
To jest świetna zabawa również.
Rozumiem, że miskę ryżu zawsze dostaniesz.
<laughs> Nie, bardziej pączki i pizzę.
Bo my grubasy uwielbiamy tłuste kiełbasy.
Miałem piękny sen, śniły mi się bezkresne lasy, a zamiast drzew rosły 100-metrowe kiełbasy.
Piękny, piękny.
Żyrafa, żyrafa, żyrafa jest wyższa I szafa. Żyrafy, żyrafy, żyrafy. Czasami robią też gafy.
O, ho, ho, ho! Słyszałem, że u pani żywią się mole.
Niech pan lepiej zmyje te plamy po rosole. Czyścioszek się znalazł z powyłamywanymi nogami.
Teatr Lalek Marko gra kilka przedstawień.
Z całej okolicy przyjeżdżają do nas szkoły z całego powiatu praktycznie. Dzięki temu mogą zobaczyć spektakl, ale jest jeszcze jedna niespodzianka. Mogą zobaczyć w dniu dzisiejszym i przez cały miesiąc towarzyszącą naszemu spektaklowi wystawę parowozów pana Bochenka.
Głośno! I śpiewamy głośno!